Cześć, witam Cię bardzo serdecznie kolejny raz na kanale GTLux Detailing. Dzisiaj bohaterem naszego odcinka jest Volvo X C dziewięćdziesiąt, w którym przeprowadzimy proces detailingowy, czyli przygotowanie samochodu do sprzedaży. Głównie zajmiemy się odświeżeniem lakieru, ponieważ auto jest czarne, jest z dwa tysiące siedemnastego roku, tak więc lakier jest już troszeczkę zmęczony, porysowany, ale też nie zabraknie takich usług jak pranie tapicerki, czyszczenie skór i doprowadzenie tego auta do bardzo dobrego stanu, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, pamiętajcie, że u nas klienci kupują oczami i każdy szczegół, każdy aspekt musi być na tip-top zrobiony. Jeżeli interesuje Cię ten temat, pamiętaj o subskrypcji naszego kanału, daj łapkę w górę, wtedy nie ominiecie żaden filmik. No a teraz usiądź wygodnie i zapraszam Cię do miłego oglądania. Tak jak sami widzicie, tragedii nie ma, oprócz kilku odprysków, zadrapań i owadów, które, które są na karoserii. Natomiast no, auto idzie do sprzedaży i musimy tu naprawdę włożyć pracy, żeby ten lakier doprowadzić do y, stanu, powiedzmy, idealnego. Ogólnie zabrudzenia normalnej y, jazdy, normalnego użytkowania. Nie ma tutaj nic specjalnego, żadnych jakichś takich wyzwań przed nami. Oprócz tego, że będziemy dwuetapowo polerować lakier, nakładać wosk na ten lakier, przygotowywać do sprzedaży, będą chromy czyszczone, polerowane, no i całe kompleksowo wnętrze. Pierwsza czynność standardowa, oczywiście umycie samochodu. Najpierw spłukujemy pierwszą warstwę brudu przed nałożeniem piany aktywnej. Tu będziemy używać również piany z odczynem kwaśnym, dlatego że na aucie jest dosyć sporo waterspotów po wcześniejszych myjniach. No i chcemy to usunąć, nie używając maszyny polerskiej. Z tego względu używamy tutaj pianę, która będzie z odczynem kwaśnym. Ona nam bardzo fajnie usunie te waterspoty. Nie są to waterspoty jakieś stare, tylko dosyć świeże, także bardzo fajnie ułatwi nam później pracę, jak będziemy polerować samochód.
Pamiętamy oczywiście, najpierw spłukujemy bardzo dokładnie nadkola, koła. My zawsze spłukujemy samochód od dołu do góry. Taką mamy technikę, tak nas nauczono i tak działamy od, praktycznie od zawsze. Dopiero później już po pianie spłukujemy od góry do dołu, żeby auto dobrze wypłukać i przygotować go tym sposobem do polerowania. Następna rzecz, umyjemy sobie felgi. Tu używamy preparatu o odczynie zasadowym. Nie są te felgi mocno zabrudzone, żeby używać do nich kwasu, tak więc delikatnym preparatem wyczyścimy, umyjemy felgi. Pamiętajmy o pędzelkowaniu każdej szczelinki, każdego, każdej wnęki na feldze. Muszą być one bardzo dobrze wyczyszczone i po takim zabiegu spłukujemy.
I pianujemy nasz samochód bardzo gęsto, bardzo dokładnie nakładamy piany. Tak jak mówiłem wcześniej, jest ona o odczynie kwaśnym po to, żeby rozpuścić nam water spoty na szybie i na karoserii. Później oczywiście za pomocą rękawicy wełnianej i pędzelków, gdzie będziemy pędzelkować newralgiczne punkty, bardzo dobrze sobie tą karoserię oczyścimy i następnie kolejny raz spłukujemy. Pędzelkujemy wszelkiego rodzaju emblematy na aucie, punkty takie newralgiczne, ciężko dostępne, bo pamiętajcie, że tam może zostać nam jakiś piasek, jakiś kurz, jak auto nie było długo myte. No i później gdzieś jak klient ogląda samochód po wyczyszczeniu, no może to troszeczkę nieestetycznie wyglądać i nas nie poleci, albo tym gorzej nie przyjedzie już do nas na kolejną usługę. Zalecamy używania rękawicy wełnianej, najlepiej z owczej wełny. Jest ona bardzo bezpieczna dla lakieru. Oczywiście jak wcześniej lakier dostał do, do, został dobrze opłukany z pierwszej warstwy brudu. Natomiast my polecamy tą, taką rękawicę z owczej wełny, ponieważ pracujemy na niej cały czas. Nie pracujemy na rękawicach z mikrofibry. Nie mówię, że są złe, ale na tym, na czym pracujemy, to polecamy.
Zanim spłuczemy pianę, tutaj leciutko sobie przeglinkujemy samochód, bo wyczuliśmy na masce jakieś takie lekkie chropowatości. Tak więc wykorzystując poślizg piany padem glinkowym przeglinkujemy sobie. Ogólnie używajcie do glinkowania specjalnych płynów poślizgowych dedykowanych do glinkowania. Natomiast tutaj, tak jak mówię, chcemy to raz, dwa tylko przeglinkować, yy, zrobić i to, że jest płyn, piana na aucie, to wykorzystamy. No i oczywiście po tym zabiegu bardzo dobrze spłukujemy cały samochód. I oczywiście na koniec ręczniki z mikrofibry osuszamy. Bardzo fajnie osuszają auto i bardzo fajnie się do tego nadają. Zobaczcie tutaj na lakier, no jest dosyć mocno zmęczony, dosyć mocno porysowany, dlatego zrobimy dwuetapową korektę lakieru. To już nam pozwoli na to, żeby ten lakier naprawdę dobrze wyglądał. I tu widzicie efekt po lewej stronie. Po przepolerowaniu robiliśmy taki test, jakiej, jakich będziemy padów używać. Też z tego, co tutaj widzicie na filmiku, używamy padów wełnianych, dlatego że to Volvo, pomimo tego, że to już jest nowej genera-, generacji lakier, jest dosyć ten lakier twardy, czyli taki no niezbyt wdzięczny do polerowania, dlatego używamy w niektórych miejscach futla, futra polerskiego, dokładnie takiego jak widzicie teraz na filmie. Bardzo ważne przy polerowaniu, żeby posiadać taką lampkę inspekcyjną, wtedy widzimy efekt polerowania, czy polerować jeszcze raz, czy zostawiamy tak jak jest. No i drugi etap polerowania żółtym padem, czyli już pastą finiszową. Wykańczamy lakier po tym pierwszym etapie, a później już będziemy przygotowywać samochód do położenia wosku.
Przy wycinaniu rys pamiętamy o tym, że polerujemy w małych elementach, znaczy w małych kwadratach, powiedzmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i jedziemy krzyżowo, poziomo, pionowo na przemian. Natomiast jak już wykańczamy lakier, tutaj nie musimy jechać w małych kwadratach, tylko jedziemy już po większym elemencie. Do wycierania po drugim etapie my zalecamy używania mikrofibry bezszwowej, ponieważ czarne lakiery, a zwłaszcza lakiery Unii, są podatne na zarysowania i jak używamy takiej mikrofibry z szwami, to jeszcze z jakimiś twardszymi, możemy sobie po prostu ten lakier porysować. Teraz zajmiemy się wnętrzem samochodu. Tak jak mówiłem, kompleksowo będziemy czyścić całe auto. Pierwsze co czyścimy podsufitkę. Pani Magda tutaj zajmie się takim bezinwazyjnym czyszczeniem podsufitki, czyli robimy oprysk ze specjalnego preparatu, który jest używany do bezinwazyjnego czyszczenia podsufitki i za pomocą mikrofibry czyścimy. Odradzam prania tapicerek, tym bardziej w nowych samochodach, prania parowego, prania takiego ekstrakcyjnego, czy nawet pianowego, tak jak my pierzemy, dlatego że te tapicerki no, lubią się odkleić, a później to już są duże koszty, żeby taką tapicerkę klientowi naprawić. W środku do kokpitu używamy oczywiście A P C. Bardzo fajnie czyści, zostawia taki efekt matowy przed późniejszą konserwacją. Oczywiście pędzelkujemy wszystkie miejsca newralgiczne, takie jak właśnie kratki, czy jakkolwiek przyciski, guziki, tego typu rzeczy.
Pamiętajmy, że jak używamy, tak jak my tutaj A P C, to tam gdzie jest elektryka, tak jak tutaj widzimy, używajmy mgiełki, a nie takiego oprysku, gdzie praktycznie leci woda. Ustawmy tak sobie opryskiwacz, żeby leciała mgiełka. Wtedy mamy pewność, że każde miejsce zostanie, na każde miejsce zostanie, pójdzie oprysk i jesteśmy pewni, że wszędzie tym, to A P C, tym A P C dojdziemy. Natomiast nie pryskajmy taką stricte wodą, jak niekiedy można ustawić oprysk, ponieważ może nam to zrobić zwarcie i może być z tego dużo więcej problemu niż pożytku. Oczywiście dookoła cały samochód plastiki robimy dokładnie tym samym preparatem, czyli A P C. Pamiętajcie, że jak mamy takie niklowane klamki w samochodach lub połysk czy black piano, to po takim A P C musimy to dobrze wypolerować, ponieważ A P C zostawia smugi i jest to takie brzydkie, matowe, dlatego wtedy po takim zabiegu czystą szmatką jeszcze raz musimy to odpolerować. Przed praniem, tutaj będziemy prać podłogę w tym aucie, przed praniem oczywiście musimy dobrze auto wyodkurzać. Skóra też będzie czyszczona, tak więc też dobrze musi być skóra wyodkurzana, doczyszczona. Ze skórą jak odkurzamy, uważamy, robimy to delikatnie, ponieważ gdzieś, żeby tej skóry nie uszkodzić. Oczywiście skóra też w aucie to nie jest jakiś delikatny materiał, który uszkodzimy powiedzmy byle czym. Natomiast przy odkurzaniu uważamy, robimy to bardzo delikatnie. No i zaczynamy pranie. Jak to u nas w zwyczaju, pierzemy pianowo, e, odkurzaczami pianowymi. E, bardzo fajnie się to sprawdza, e, dużo szybciej się pierze. Tak jak widzicie, nakładamy pianę, ta piana już zaczyna fajnie pracować, później to wszystko szczotkujemy i tak lecimy dookoła samochodu.
Przed praniem jeszcze zalecam zrobić coś takiego jak prespray. Tutaj wcześniej robiliśmy. Fajnie to się sprawdza przy jasnych tapicerkach, gdzie mamy już jakieś plamy. Prespray robimy po to, żeby już ten, ten płyn zaczął działać, żeby zaczął nam rozpuszczać te zabrudzenia, które są na tapicerce podłogowej czy na tapicerce na siedzeniach lub na kanapie i dużo łatwiej nam wtedy przy praniu to wszystko schodzi. Oczywiście jak piana nam gdzieś zostanie, używamy szmatki, żeby tą pianę powycierać, żeby nigdzie nam nie zaschła, później na plastiku mogą zostać plamy lub na skórze. Więc bierzemy szmatkę z mikrofibry i wycieramy. Idziemy zobaczyć, jak wyszło Volvo. Jest już samochód skończony, wypolerowany, nawoskowany. Cały środek, całe wnętrze jest zrobione, tak więc sami zaraz ocenicie efekt. Mam nadzieję, że Wam się spodoba to, co zrobiliśmy, a jeszcze bardziej klientowi, który przyjdzie odebrać ten samochód. Tak, Volvo już gotowe. Tak jak mówiłem wcześniej, to co zrobiliśmy w Volvo to mycie detailingowe, detailing wnętrza z praniem tapicerki, z czyszczeniem skór oraz impregnacją. Na zewnątrz dwuetapowe polerowanie lakieru i nałożenie wosku. No i oczywiście zakonserwowanie kół, czyli samochód jest w stu procentach przygotowany do sprzedaży. Klient jak przyjdzie, mam nadzieję, że będzie bardzo zadowolony z efektu końcowego naszej pracy, a klient, który przyjdzie po zakup tego samochodu, kupi go bez mrugnięcia okiem. Jeżeli podobało Wam się to, co robimy, pamiętajcie o tym, zasubskrybujcie nasz kanał koniecznie, żeby nie ominąć kolejnych wideo, które będziemy wrzucać. I żegnam się dzisiaj z Wami i zapraszam Was do kolejnego wideo już niebawem.